I dzień dobry kochani, witam Was na kolejnym odcinku, a właściwie w kolejnym dniu mojego daily wyzwania. Dzień drugi zaczynamy, także moi drodzy, ja jestem już po kawie, jestem już po mojej wodzie, oczywiście z cytryną. W tym momencie mamy godzinę siódmą trzydzieści i bierzemy się za robienie śniadania. Wczoraj popełniłam jeden błąd taktyczny, a mianowicie chciałam przygotowywać wszystkie posiłki na świeżo. Dzisiaj spróbuję przygotować wszystkie posiłki już z rana, żeby potem po prostu sobie je tylko ewentualnie odgrzać i żeby to po prostu nie zakłócało mojego trybu dnia. Ponieważ pamiętajcie, mamy takie osoby, które pracują. Ja teraz siedzę w domu te kilka dni, ponieważ mały jest chory i nie wychodzę z domu z tego właśnie względu, ale no bez przesady, kurde, dieta nie trwa tygodnia, tylko trwa miesiące, także no przygotuję sobie po prostu posiłki z rana i sprawdzimy ten faktor właśnie czasu, ile czasu zajmie mi dokładnie przygotowanie wszystkich posiłków. A trzeba pamiętać tylko jednej bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie, że mam kolację, tą zupę mam ze wczoraj jeszcze na dzisiaj, także jeden posiłek z czapy, czyli trzy do przygotowania i będzie już szybciej. Bo tylko Wam tak szybko powiem, że na śniadanie dzisiaj robimy koktajl, więc nie będzie z tym dużo zabawy, także bierzemy się do roboty. Moi drodzy, tylko przypominam tak e, szybciutko o subskrypcji, tutaj klikamy w razie czego, gdybyście oczywiście zapomnieli, i lecimy z tematem. I tak wyglądają moje składniki na śniadanie, tak jak powiedziałam, to będzie koktajl, więc tutaj szybko pokazuję. Jogurt naturalny, płatki owsiane, na przepisie było podane musli bez cukru, ale nie mamy, więc po prostu użyjemy takich płatków owsianych. Truskawki mrożone, bo już nie jest sezon na truskawki, wiadomo. osiemdziesiąt gram banana, czyli kawałek z tego utnę, łyżka szkla... łyżka płatków migdałowych i w przepisie był podany miód, ale żeby nie dawać więcej cukru niż trzeba, ja użyję tego syropu klonowego zero kalorii, także jest bardzo fajnie, bardzo on się fajnie sprawdza. No i wiadomo, wszystko miksujemy na gładką masę i tak będzie wyglądał nasz koktajl. I oto cała filozofia. Fajne jest to, że tutaj truskawki dodały tej wody, takiego po prostu jest bardziej takie opływ, bo myślałam, że będę po prostu musiała tutaj dolewać wody, na szczęście nie. A taki koktajl po prostu nie może być niedobry, no po prostu musi być dobry, no. Truskawki, bananik, sama słodycz. Jedyne tylko co, tutaj miały być jeszcze podane wiórki kokosowe, których ja nie znoszę, nie ma takiej opcji, żebym dodała, więc tak jak mówiłam w niedzielnym vlogu, po prostu ominęłam te płatki kokosowe, także widzimy się przy kolejnym posiłku. Moi drodzy, więc teraz czas na drugi posiłek, ale zanim do niego przejdziemy, to muszę Wam pokazać, jaki mi się przytrafił dzisiaj wypadek przy pracy i niestety mamy lekkie straty sprzętowe, a mianowicie mikrofon muszę teraz trzymać w ręce, bo się po prostu tutaj ułamało, a tu jest reszta tego, to się właśnie ułamało, także Dla Was prosto z relacji reporter Carolyne. A tak na serio to teraz bierzemy się za robienie po prostu kruszonka, nie? Owoce pod kruszonką, czyli malinki, i już Wam pokazuję wszystkie składniki, które do tego potrzebujemy. A mianowicie mamy tak, trzy czwarte szklanki malin, orzech, jeden włoski, trochę masła i znowuż miały być te płatki pszenne, ale ich po prostu nie ma, więc użyjemy owsianki. Wczoraj to googlowałam, mogą być też po prostu płatki owsiane, więc po prostu bierzemy się do roboty. Tak to wygląda, moi drodzy, po tym właśnie jak nałożyłam tą niby kruszonkę. Jestem bardzo ciekawa, co z tego wyjdzie, czy cokolwiek z tego wyjdzie. Także teraz idziemy z tym do piekarnika, no i widzimy się oczywiście, jak to będzie już upieczone. I wreszcie czas na drugie śniadanie. Nie będę ukrywać, że naprawdę wreszcie, bo się nie mogłam doczekać, aż będę to wreszcie jadła. Jestem mega ciekawa tej kruszonki w ogóle, jak to wyszło. Także no, próbujemy na żywo. Test próby. Taki test na żywo. Jestem gotowa. Wiem, że to już nie będzie to samo, ale bo wiecie, nie ma tego faktoru cukru, nie? Który zawsze daje taką fajną konsystencję tej kruszonce, ale próbujemy. Tutaj udajemy, że mamy lody, także razem tak jak miało być powiedziane, tak próbujemy, czyli jogurt naturalny z naszą kruszonką. Co mogę powiedzieć, to tylko fakt, że te orzechy włoskie, które, które tutaj dałam, po prostu dają taki ala konsystencję, jak wiecie, chrupiącej pod zębami, czyli jak cukier chrupie w kruszonce, także ja się biorę do jedzenia, to oceniam na trzy gwiazdki mimo wszystko. A to z tego względu, że po prostu jest słodkie, a to bardzo to trzeba doceniać, że nawet na redukcji jest miejsce na jakieś ala powiedzmy desery, nawet jeżeli to jest z cukrem zero, tak, mniej kalorii, mimo wszystko i tak fajnie to jest, także ja jestem wielkim łacuchem. Wcale nie jest tak źle, dopiero minęło dwadzieścia pięć minut od startu moich przygotowań, a już mam przygotowane pierwsze i drugie śniadanie, także został nam jeszcze tylko obiad do przygotowania, żeby był tylko potem do odgrzania, żebym się po prostu nie musiała z nim później bujać i myśleć o tym całym jedzeniu, także robimy szybciutko, mam nadzieję, że dwadzieścia pięć minut nam wystarczy, to jest mniej więcej tyle się gotuje makaron i będziemy mieli całą część gotowania z szafy. To są składniki na mój obiad. Mamy brązowy makaron, suszone pomidory, cebula, czosnek, kurczaka mam ze wczoraj jeszcze, szpinak i oliwa z oliwek oczywiście, więc to będzie makaron ze szpinakiem. Wiadomo, sól, pieprz, ale z pieprzem nie będę szalała, ponieważ tego kurczaka już bardzo przyprawiłam wczoraj, jest mega, mega pikantny. W przepisie było podane, że ma być jeden ząbek czosnku, ja daję dwa, bo ja po prostu uwielbiam czosnek. Także bierzemy się do gotowania, moi drodzy.
A tylko tak nawiasem powiem, że zapomniałam praktycznie o tym, że w przepisie jeszcze była mowa o jogurcie naturalnym, także teraz go dorzucam jeszcze do tego sosu. To, to chyba taki zastępnik ma być po prostu śmietany. No i dobra, mi się już prawie kończy gotować makaron, także mogę Wam tak na zaś powiedzieć, że bardziej mi odpowiada robić to, co robię dzisiaj, niż to, co robiłam wczoraj, czyli po prostu ugotować wszystko hurtem z rana i potem ewentualnie odgrzewać, niż tak jak wczoraj się po prostu bawiłam, gotowałam na świeżo i zajęło mi to po prostu cały Boży dzień bawienia się co te trzy godziny w tej kuchni, stać po te pół godziny, a tak to godzinka z hakiem, jestem w kuchni, śniadanie, drugie śniadanie i obiad gotowe, kolacja ze wczoraj i po prostu mamy to z czapy i jutro robię dokładnie tak samo, czyli wstaję rano, piję kawę i po prostu gotuję sobie na zaś, żeby mieć już to wszystko gotowe i potem po prostu nie muszę w ciągu dnia o tym po prostu myśleć. I myślę, że to będzie po prostu najlepsze, najbardziej optymalne rozwiązanie. Jest w tym momencie godzina ósma czterdzieści jeden, ja jestem już po robocie i po prostu mogę dalej działać ze swoim dniem i nie przejmować się teraz, co będę jadła i o tym po prostu myśleć. Musimy też pamiętać o jednej bardzo ważnej kwestii, a mianowicie o tym, że po prostu gotowanie z przepisu zajmuje więcej trochę czasu, no bo wiadomo, ja staram się jeden do jednego po prostu ten przepis przestrzegać, żeby też móc ocenić te walory smakowe, czyli po prostu jak są dobrane składniki z przyprawami i tak dalej, i tak dalej. No bo jak się gotuje z głowy, to a trochę tego, trochę tamtego, a co mam w lodówce, to sobie wrzucę, a tutaj jednak ważę dokładnie wszystko, dokładnie odmierzam y, całą gramaturę, także wiecie, to też troszeczkę więcej czasu schodzi, ale oczywiście bardzo pozytywnie, bo myślę, że dzisiejszy dzień smakowo będzie o wiele lepszy niż wczoraj, będzie po prostu mniej jałowo, bo jest więcej fajniejszych smaków, także... I tak nam się prezentuje nasza ostatnia porcja dzisiaj gotowana, czyli makaronik. Powiem, że jest całkiem, całkiem spora, taka miska jest wypełniona, także nawet nie jest źle. Także posypujemy. Także teraz oczywiście robimy test smaku. I powiem Wam, że makaron mega smaczny, no po prostu mega ekstra. Tak jak mówiłam, dzisiejszy dzień jest o wiele lepszy, jeżeli chodzi o smaki, o przyprawy, o wszystko po prostu niż to było wczoraj. Także ten makaron naprawdę ocenię na trzy gwiazdki i on na pewno zostanie w moim menu na długi, długi czas, bo naprawdę jest super. Ja już kiedyś robiłam podobny, ale bez kurczaka taki makaron, także ten kurczak, kurczak tutaj dodaje takiego ekstra kopa, także ekstra polecam z całego serca.